Rozmowa dnia, Artur Maras. Witam Państwa. Wraz z nami dzisiaj w studiu Dariusz Standerski, wiceminister cyfryzacji. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry.
Polska codziennie doświadcza nawet kilkuset cyberataków. Czy jesteśmy bezbronni?
Jesteśmy dobrze przygotowani, jeżeli chodzi o ataki w cyberprzestrzeni, mimo tego, że statystyki są zatrważające. Ponieważ dwa lata temu spotykaliśmy się z około liczbą sześćset siedemset zgłoszeń ataków dziennie. W tej chwili ta liczba przekracza dwa tysiące dziennie, z czego około połowy to są te takie prawdziwe ataki, że jakaś grupa hakerów wewnętrznych czy też zewnętrznych próbuje wedrzeć się na naszą infrastrukturę, z czego kilkadziesiąt dziennie to ataki na infrastrukturę krytyczną. Na szczęście dzięki przez lata budowanej infrastrukturze cyberprzestrzeni oraz dzięki budowanym umiejętnościom dzisiaj mamy dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent skuteczności, jeżeli chodzi o odpieranie tych ataków.
Co jest najczęściej atakowane?
Incydenty najczęściej są atakowane te systemy, które są oznaczane jako najbardziej podatne przez właśnie cyberprzestępców, ponieważ szukają tych luk w bezpieczeństwie. No i najbardziej znamienne ataki to na przykład próba ataku sprzed półtora miesiąca na wodociągi jednego z największych miast w Polsce. Atak, który został odparty i to jest jeden z tych ostatnich przykładów największego ataku. Natomiast codzienne ataki to są między innymi firmy, które prowadzą nasi polscy mali i średni przedsiębiorcy, jak również nasze instytucje publiczne. Dzięki staraniom nie tylko tego rządu, ale także poprzednich, dzisiaj możemy mówić, że jesteśmy odporni, bo wiemy, co robić, mamy kim to robić i mamy sprzęt, który te ataki odpiera.
Mhm. Odporni jeszcze, czy odporni dopiero?
Odporni jako jedni z pierwszych w Unii Europejskiej i to jest, co mnie najbardziej dzisiaj niepokoi, ponieważ Polska dzisiaj jest najbardziej atakowanym państwem w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o przestrzeń cyfrową, ale też jesteśmy najlepiej do tego przygotowani. Są natomiast państwa w Unii Europejskiej, które jeszcze nie widzą tego zagrożenia, a to, że dzisiaj Polska jest najbardziej atakowanym, to nie znaczy, że za rok czy za półtora roku inne państwo Unii Europejskiej nie będzie najbardziej atakowane, a to też jest dla nas ważne, ponieważ w innych państwach Unii Europejskiej też przebywają obywatele polscy, firmy z tych państw świadczą usługi w Polsce, więc to też jest zagrożenie dla klientów, którzy, którzy są tutaj.
A jest ono realne. Mhm.
Dlatego w czasie polskiej prezydencji zaprosiliśmy wszystkich ministrów odpowiedzialnych za cyberbezpieczeństwo w Unii Europejskiej do Polski i prowadziłem to spotkanie, gdzie pokazaliśmy, że można współpracować, bo byliśmy tam z naszymi przyjaciółmi z Ministerstwa Obrony Narodowej i że trzeba inwestować dużo więcej. Coraz więcej państw jest po naszej stronie, jeszcze przed nami tutaj jest zadanie do wykonania, ale Polska jest przykładem dla innych państw Unii Europejskiej.
Kto najczęściej nas atakuje?
Lokalizacja ataków jest zawsze trudna do sprawdzenia, ponieważ po pierwsze atakujący chowają się za różnymi narzędziami, które maskują ich rzeczywistą lokalizację. Po drugie, kiedy następuje atak, to nasze służby jako pierwsze zadanie mają, żeby się temu atakowi przeciwstawić. Lokalizowanie ataku to jest w drugiej kolejności, kiedy wszystko już jest zabezpieczone, ale czasem z pomocą przychodzą nam czynniki nieoczywiste. Na przykład kiedy mieliśmy próbę przejęcia Polskiej Agencji Prasowej już półtora roku temu, to te próby były wykonywane za pomocą komunikatów, które miały wyraźnie rosyjską składnię i rosyjskie elementy, widać słabo przetłumaczone. Więc między innymi takie zdarzenia pokazują nam, skąd ten atak najczęściej jest przypuszczany. Najczęściej on jest przypuszczany ze wschodu. I te cyfrowe czołgi są. Te cyfrowe czołgi próbują atakować. Na szczęście służby cywilne, jak i wojska obrony cyberprzestrzeni codziennie dbają o to, żeby polska przestrzeń była bezpieczna.
Mhm. Jeżeli chodzi o ten udaremniony atak sprzed półtora miesiąca na polskie wodociągi, jakie to miasto pewnie ze względów bezpieczeństwa nie może pan powiedzieć, ale czy ustalono, skąd ten atak miał miejsce?
Nie mogę powiedzieć, Nie mogę powiedzieć, z którego wektora był ten atak oraz na jakie to było miasto, natomiast to pokazuje dobitnie, że musimy być gotowi na kolejne ataki, dlatego uruchomiliśmy program Cyberbezpieczne Wodociągi skierowany do wszystkich spółek, instytucji, które zajmują się dostarczaniem wody w Polsce.
Albo czy są podejrzenia?
Przeznaczamy na to ponad trzysta milionów złotych. Nabór do programu już się zakończył, mamy już zgłoszenia, które w tej chwili oceniamy, ponieważ traktujemy to bardzo poważnie, ponieważ dzisiaj cyberbezpieczeństwo to już nie tylko strona internetowa, na którą wchodzimy. Dzisiaj cyberbezpieczeństwo to prąd w naszych gniazdkach, to woda w naszych kranach, to nasze podstawowe usługi. Dlatego od lat realizujemy programy takie jak na przykład Cyberbezpieczny Samorząd, z którego skorzystały także gminy w naszym regionie, w powiecie pilskim, złotowskim, także w innych powiatach naszego regionu.
O to właśnie też chciałem zapytać, jak to cyberbezpieczeństwo wygląda na tych najniższych poziomach? No bo wiadomo, pod względem kraju i tych strategicznych różnych firm, instytucji, no to poziom pewnie jest wyższy niż na tym szczeblu takim gminnym czy powiatowym. Jak to wygląda?
Współpracujemy bieżąco z jednostkami samorządu terytorialnego, ponieważ wiemy, że ten łańcuch cyberbezpieczeństwa powinien być silny na wszystkich poziomach. Dlatego przeprowadziliśmy program Cyberbezpieczny Samorząd, czyli środki na sprzęt, na systemy, ale także na budowanie umiejętności w naszych jednostkach samorządu terytorialnego. Z tego programu skorzystało wiele polskich gmin i powiatów, no, między innymi powiat pilski, gmina Piła, ale także takie gminy jak Kaczory, Szydłowo, Wysoka, inne gminy w regionie północnej Wielkopolski, a także części województwa zachodniopomorskiego. Przeznaczyliśmy na to ponad dwa miliardy złotych, bo wiemy, że to tu właśnie rozegra się walka o nasze bezpieczeństwo, ponieważ w naszych gminach jest najwięcej danych, które są najbardziej, najchętniej wykorzystywane przez przestępców w cyberprzestrzeni. Dlatego zbroimy się w tym zakresie, ponieważ to nie tylko program Cyberbezpieczny Samorząd, to także program Cyberbezpieczny Rząd, żeby agendy rządowe były jak najlepiej przygotowane i wspomniane przeze mnie cyberbezpieczne wodociągi. Inwestujemy w każdy poziom administracji oraz współpracujemy z przedsiębiorstwami, ponieważ wiemy, że cyberprzestrzeń to bezpieczeństwo nie tylko w administracji publicznej, ale również w naszych firmach, dlatego mamy bezpośredni kontakt także z operatorami telekomunikacyjnymi oraz z innymi firmami, które obracają naszymi danymi.
Mhm. Wspominał Pan o tym, że tych ataków jest coraz więcej i tu mamy jakby wiadomo tendencję wzrostową, a czy faktycznie jest taka skokowa tendencja w gminach i powiatach?
Obserwujemy, że rok do roku mamy wzrost o kilkadziesiąt procent, jeżeli chodzi o próby ataków na całą administrację publiczną, również jeżeli chodzi o jednostki samorządu terytorialnego. Dlatego to nasze wsparcie dla gmin, które jest nie tylko liczone w złotówkach, ale jest także liczone w systemach, które oferujemy. Bo na przykład w tej chwili oferujemy również jednostkom samorządu terytorialnego przejście na elektroniczne zarządzanie dokumentacją, gdzie ta dokumentacja i dane będą przechowywane w najbardziej w Polsce zabezpieczonych miejscach w dyspozycji ministra cyfryzacji. Gminy już nie będą musiały kupować własnych serwerów i mhm. zabezpieczać je na własną rękę, tylko to zabezpieczenie będzie centralne, ponieważ uważam, że jeżeli chodzi o cyberbezpieczeństwo, to tutaj współpraca procentuje. Tutaj dużo więcej waży wzmocnienie, jeżeli chodzi o horyzont ogólnopolski, niż jeżeli chodzi o to, żeby każda gmina musiała wydawać specjalnie na, na zabezpieczenie. Dlatego ta współpraca buduje dalej odporność cyfrową w całym państwie.
Patrząc przyszłościowo, czy możemy być spokojni o kadry i specjalistów w tej dziedzinie?
Ten wyścig o cyberbezpieczeństwo nigdy się nie kończy i dobrze to wiemy, dlatego nigdy tutaj nie spoczniemy na laurach, bo druga strona przygotowuje się do kolejnych fal ataków. Dlatego w ramach następnego budżetu Unii Europejskiej negocjujemy, żeby było jak najwięcej środków także na kadry. Bo tutaj nie chodzi o to, żebyśmy mieli specjalistów od cyberbezpieczeństwa w Warszawie, Paryżu czy w Berlinie. Tutaj chodzi o to, żeby specjaliści i specjalistki od, od bezpieczeństwa cyfrowego byli również w Pile, w Złotowie, w Wałczu, w innych ważnych dla nas miejscowościach. A żeby to zrobić, potrzebujemy wsparcia Unii Europejskiej i dlatego nad tym teraz pracujemy, żeby w następnej perspektywie po roku dwa tysiące dwudziestym siódmym też znalazły się na to środki unijne, bo do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku jesteśmy zabezpieczeni.
Mhm.
Teraz walczymy o, te, o to, co dalej.
Jak w ogóle przebiegają rozmowy z czeskim rządem w kontekście właśnie też gigafabryk A I?
Kilkukrotnie spotkałem się już z czeskim ministrem sztucznej inteligencji w tym zakresie. Rozmowy były bardzo dobre, natomiast musimy pamiętać, że Czesi poszli do urn i najprawdopodobniej zmieni się tam rząd. Otrzymałem zapewnienia od czeskiego rządu, że projekt gigafabryki sztucznej inteligencji ma poparcie również głównych partii opozycyjnych, więc jesteśmy umówieni na kolejne spotkanie, dwie tury spotkań dwudziestego dziewiątego października oraz dwudziestego siódmego listopada, prawdopodobnie z przedstawicielami już nowego rządu. Natomiast ja jestem otwarty na to, żeby wspólny projekt Polski, Litwy, Łotwy i Estonii mógł się rozszerzyć na inne państwa regionu. Bałtycka gigafabryka sztucznej inteligencji to szansa dla nas wszystkich. Również dla innych państw, dlatego ja trzymam kciuki, żeby jak najwięcej państw mogło uczestniczyć w tym projekcie, bo on zmieni zasady gry. To ma być inwestycja na dwanaście miliardów złotych. To będzie mocne miejsce Polski i całego regionu w ekosystemie nowych technologii, dlatego jestem dumny, że możemy prowadzić ten projekt i mam nadzieję, że będzie on coraz większy.
Co w praktyce taka gigafabryka da właśnie nam tutaj w Polsce i w całej Unii Europejskiej, no bo to jest szerszy projekt.
Gigafabryka sztucznej inteligencji da nam zupełnie nowe przewagi konkurencyjne jako, jako Unii Europejskiej i to będą przewagi dla całych branż, ponieważ mamy dzisiaj ekosystem fabryk sztucznej inteligencji, między innymi fabryka, która powstaje w Poznaniu i to będzie oferta dla przedsiębiorców, także przedsiębiorców z naszego regionu, na modele sztucznej inteligencji dostosowane do prowadzonej przez nich działalności gospodarczej, dzięki czemu ich produktywność będzie mogła rosnąć. A gigafabryka to są projekty wielkiej skali, których dzisiaj nie możemy przeprowadzać, bo nie mamy na to infrastruktury. To będą bardzo duże modele sztucznej inteligencji przeznaczone dla całych branż, branży energetycznej, branży naftowej czy branży centrów danych. To będzie możliwość tworzenia modeli, które dzisiaj znamy i z których często korzystamy, a które powstały za oceanem. Modele nowej generacji będą mogły powstawać w Polsce. A i to jest nasza ogromna szansa, jeżeli chodzi o rozwój na najbliższe dziesiątki lat.
Tym bardziej, że przychylność Unii Europejskiej w tej kwestii jest, prawda?
Polski projekt wraz z państwami bałtyckimi jest oceniany jako jeden z lepszych. Teraz pracujemy nad tym, żeby dołączyć nowe aspekty finansowania. Dostaliśmy dziesięć propozycji lokalizacyjnych i w tej chwili to jest, będzie kolejny krok. I to jest również szansa na zbudowanie ekosystemu, ponieważ dzięki temu projektowi już dzisiaj widzimy, że mamy co najmniej dziesięć lokalizacji w Polsce, w których może powstać infrastruktura wielkich mocy obliczeniowych. My już teraz odkrywamy nowy potencjał, jaki ma Polska, jeżeli chodzi o inwestycje na następne lata.
Na cyberbezpieczeństwo, nowe technologie są potrzebne oczywiście olbrzymie pieniądze. I czy w takim razie Big Tech zapłacą podatek, tak zwany podatek cyfrowy?
Przeprowadziliśmy całą serię konsultacji, zarówno z przedstawicielami izb gospodarczych polskich, jak również zagranicznych. Również byłem umówiony na spotkanie z przedstawicielami rządu amerykańskiego, ale niestety poprzez tak zwany shutdown, czyli zamknięcie rządu amerykańskiego, nie mieli jak dolecieć, więc czekam na uporządkowanie spraw w Białym Domu, żeby również porozmawiać z przedstawicielami innego państwa, ponieważ musimy przeprowadzić projekt, który zapewni nam finansowanie infrastruktury cyfrowej na następne lata, po dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Dzisiaj operatorzy telekomunikacyjni płacą opłatę telekomunikacyjną i przychodzą do ministerstwa i mają rację, mówiąc, że sponsorują dzisiaj rynek, mhm. który składa się z większej liczby dużych firm, które nie wprowadzają na rynek stosownego finansowania. Dlatego rozmawiamy o takim rozwiązaniu, ale też mówimy jasno. Jeżeli ktoś w Polsce zatrudnia tysiące pracowników, jeżeli dokłada się do polskiej gospodarki, to w pierwszej kolejności należy opodatkowywać oraz obciążać innymi daninami tych, którzy z Polski mają tylko zyski, a nie wchodzą, jeżeli chodzi o budowanie polskiej gospodarki. Na przykład niektóre platformy handlu, które sprzedają w Polsce towary często szkodliwe, często mhm, niesprawdzone, a czerpią stąd miliardy złotych. Firmy amerykańskie również to rozumieją, firmy z innych państw również.
I o globalnym zasięgu. Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dariusz Standerski, wiceminister cyfryzacji, był moim oraz Państwa gościem.